Prezydent Radosław Witkowski spotkał się z zarządem, koszykarzami i trenerem drużyny Rosy, która po raz drugi znalazła się w czołowej czwórce Tauron Basket Ligi i zagrała w finale Pucharu Polski. Zdaniem prezydenta bardzo dobre wyniki pokazują, że radomski klub jest dobrze zorganizowany.
Promocja przez sport jest promocją najlepszą i wy to robicie w sposób doskonały. Chciałem wam pogratulować sukcesów, bo po raz drugi z rzędu walczycie o medal, jesteście w najlepszej czwórce polskich drużyn, co jest wielkim sukcesem waszego klubu, nas jako Radomian, kibiców, którzy tam co dwa tygodnie zjawiają się na hali i krzyczą i was dopingują.
Prezes Rosy Roman Saczywko podkreślił, że miasto ma bardzo duży wkład w rozwój radomskiej koszykówki.
To jest sukces klubu, ale z wielkim, wielkim udziałem nie tylko nas, ludzi, którzy tą koszykówkę budują, również władz miasta, które bardzo mądrze i rozsądnie wspierają.
Spotkanie w Urzędzie Miejskim było okazją do podsumowania minionego sezonu w Tauron Basket Lidze.
Nasza pozycja, nasza gra w tym sezonie dostarczyła kibicom w Radomiu tutaj dużo satysfakcji. Po raz drugi zameldowaliśmy się w najlepszej czwórce. Myślę, że to jest duży sukces klubu, jak i dla Radomia, bo potwierdziliśmy to, że jesteśmy czołową organizacją koszykarską w kraju. Do tego, jeżeli dołożymy finał Pucharu Polski, to ten obraz się maluje jeszcze, jeszcze ładniejszy. Natomiast no, żeby wejść na wyższe poziomy, potrzebujemy jeszcze troszkę czasu i na pewno dużo, dużo pracy.
Również zawodnicy Rosy uważają, że był to udany sezon, chociaż nie kryją, że pozostał niedosyt. Dobra gra w tym sezonie Michała Sokołowskiego zaowocowała powołaniem go do szerokiej kadry Polski na Eurobasket.
Nie każdy może grać z orzełkiem na piersi i myślę, że każdy, kto ma okazję, musi dać z siebie jak najwięcej i tak naprawdę zapracować na to.